Co to był za mecz, ja nie mam pytań, słuchajcie, chciałem nagrać taki film o Legii, gdzie podsumuję to okienko, podsumuję, kto przyszedł, ale wczoraj jakoś miałem na to siły, stwierdziłem, że dobra, dzisiaj będzie po meczu z Hibernianem, po meczu z Hibernianem wszystko nagram, wszystko powiem, co myślę, ale ten mecz to był wow, roller coaster emocji niesamowity. Oczywiście na starcie jeszcze przypominam o subskrypcji kanału, jeżeli lubicie mnie słuchać, lubicie moje filmy, chcecie tu regularnie słuchać o Legii, Barcelonie i ogólnie piłce nożnej. I dobra, co mogę powiedzieć o tym meczu? Mecz zacząłem oglądać od jakoś końcówki pierwszej połowy, ponieważ już tam musiałem pozałatwiać na mieście i dopiero jak wróciłem, od razu włączyłem. No i było jeden zero dla Legii, widziałem już powtórki bramki Bichakciana i mecz układał się całkiem nieźle, było jeden zero, łatwy awans. No i przyszła druga połowa, to ja nieszczęsne jedenaście minut, podczas których Legia, nie wiem, czy zaspała, czy już była pewna tego awansu, ale piłkarze chyba nie zdążyli najpierw dobić, w sensie wyrównać rywalizację na trzy do trzech, a później jeszcze strzelić kolejnego gola na jeden do trzech, podczas którego było trzy do czterech dla całej rywalizacji i to oni awansowali do Ligi Konferencji. No i później była już tragedia, stwierdziłem, nie ekscytuję się, nie jakoś nie będę się złościł, bo to nie ma sensu. Oni jeszcze może to odwrócą, zobaczymy, było jeszcze dużo czasu, było pół godziny gry, to tam dwadzieścia minut. Ja siedzę spokojnie, oglądam. I ostatnie minuty, tam dziewięćdziesiąta minuta, Elitim skieruje piłkę do bramki, mamy wyrównanie. Normalnie ulga rzeź. Udało się to wyrównać. No i mamy dogryweczkę. Dogrywka, stwierdziłem, że dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo prawdopodobnie chłopaki będą zmęczeni i tyle, zobaczymy, jak to wyjdzie, trzeba będzie po prostu szybko strzelić. No i tak się stało. Mileta Rajowicz, jak rasowy napastnik, wydaje mi się, że też za takie, za takie rzeczy daliśmy dla niego te trzy miliony euro Rajowiczowi, żeby on po prostu coś takiego jak było w meczu z Hibernianem, po prostu strzelił taka piłka, która miała, trzeba było po prostu dojść do bramki i to się po prostu udało, tak? Rajowicz dał nam to prowadzenie. I co? Szkoci próbowali, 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 ale w zasadzie nic się nie działo przez tą pierwszą połowę. No i tam końcówka drugiej to też był już roller coaster, bo też tam były próby, rzuty wolne, rzuty rożne, ale to, co Tobiasz bronił, to jest absolutnie mła. Jeszcze ta ostatnia piłka rzutu wolnego, która została wyjęta z, przez naszego bramkarza, to było absolutne Absolutna cinema. Nie mam co się tu dłużej <laughs> wypowiadać, bo to po prostu jest świetny mecz. Legia gra w Lidze Konferencji. Mamy cztery polskie drużyny w Lidze Konferencji, bo Lech niestety odpadł z Genkiem z Ligi Europy, więc też zagra z nami. Jagiellonia przeszła spokojnie ten klub, oni mieli klub podania z Albanii, więc oni ich przeszli. No i Raków też widziałem wczoraj końcówkę meczu z drużyną z Bułgarii, też udało się awansować. Cieszę się, że mamy cztery polskie drużyny. Jestem bardzo ciekawy, czy w ogóle będzie jakiś polsko-polski mecz w Lidze Konferencji, bo byłoby to całkiem ciekawe. I dobra, bo głównym tematem filmu miało być też okienko w Legii, bo trochę rzeczy się podziało, trochę rzeczy, trochę piłkarzy odeszło, trochę piłkarzy przyszło, więc lecimy z omówieniem tego. Zaczynając od odejść, to tutaj widzę, że są odejścia chyba wszystkie wypisane, takie najważniejsze. W sensie tak, odeszło obu dwóch młodych bramkarzy, Kikolski do Widzewa i Zieliński do Wolfsburga. Wydają mi się to spoko opcje dla nich, w sensie to jest na pewno fajne, rozwojowe. Kikowski raczej będzie pierwszym bramkarzem klubu łódzkiego. Zieliński wydaje mi się, że spoko opcja dla niego, żeby w młodym wieku nauczyć się języka, poznać taką większą piłkę i być może nie twierdzę, że to będzie najlepsze, ale raczej będzie spoko taka opcja. Może zostaje poszedł do drugiej Bundesligi jeszcze, albo będzie po prostu grał w rezerwach. Zobaczymy, jak to wyjdzie dla niego, ale mi się podoba ten ruch. Yy, ale to się stało szybko, w sumie nie ma co tu dużo omawiać. Fajnie, że odeszli. Odszedł Marc Gual i to jest dla mnie rzecz niesamowita. To, że udało się go sprzedać, bo dla mnie ten zawodnik był już tak irytujący, stwierdziłem, że no trzeba się go kurde pozbyć, bo i tak wtedy ktoś przyjdzie. Dla mnie to już fakt, że to Szkurin i to w pewnym momencie nawet same wchodzili, a jak same zaczął robić liczby, to stwierdziłem, nie no już nie ma opcji, ktoś musi odejść. No i Gual odchodzi do Rio Ave za tam chyba dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Słuchajcie, same zaczął robić liczby pod, e, pod, pod Iordanescu. Szkurin, uważam spoko Joker. Chciałbym, żeby był starterem. Ja już w ogóle jak zaczął się, jak Szkurin się troszeczkę tak odpalił pod koniec tamtego sezonu, to myślałem, żeby to on był starterem względem Guala. No i po prostu świetnie, że do tego dochodzi Rajowicz, o którym będzie później, ale spoko. Ryota Morishita odchodzi za dwa miliony do Blackburn Rovers. Powiem wam tak. Ten transfer trochę mnie boli, wiadomo, to był fajny zawodnik, który taki pozytywny, który zawsze taki uśmiechnięty, że jest w tej Legii, cieszył oko. Z drugiej strony. Choć tak ten sezon miał niesamowity i To, żeby on nie spróbował teraz sił naprawdę lepszej lidze, bo, bo Championship ogólnie jest lepszą ligą niż mm, Ekstraklasa, to szkoda, żeby mu nie pozwolić na taki ruch, żeby oczywiście powalczył o, no, o lepszych ligach, o trochę lepsze. Znaczy wiedziałem, że ktoś powiedział, że dwa miliony na, na dwa tysiące dwudziesty piąty to jest trochę mała kwota. Aczkolwiek trzeba powiedzieć tak, Ryota ma dwadzieścia osiem lat, młodszy nie będzie, tylko starszy. Wydaje mi się, że całkiem spoko opcja, żeby, żeby odszedł. No i Maxi Oyedele odchodzący do Strasburga, tylko że to jest śmieszna historia, bo on podobno ma jakieś tam problemy ze Strasburgiem, nie chce, nie gra od pierwszych minut. I będę z wami szczery, jeżeli chodzi o Oyedele, dowiedziałem się, że Legia chce go wypożyczyć. I powiem wam tak, gdyby nie to, że mamy na jego miejsce już zastępstwo, to bym się zgodził. Ale wydaje mi się, że Maxi, jak odszedł do tej Francji, niech zostanie w tej Francji, może niech pójdzie do Ligue dwa, żeby się tam ograć, albo gdzieś indziej, żeby znaleźć jakieś takie miejsce, żeby się ograć, żeby na przykład tą francuską piłkę złapać i w przyszłym sezonie, albo już od zimy jakoś regularnie grywać we Strasburgu. I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o kwestię odejść. A teraz transfery przychodzące i lecimy po kolei, w sumie co tu się podziało. Eee, no czy tak, okienko nie zaczęło się jakoś niesamowicie, przy, przysze, przyszli e, wahadłowi, pra, prawy obrońca, prawy wahadłowy Petar Stojanowicz, to był w ogóle pierwszy transfer Legii w tym okienku z Empoli. Powiem wam tak, e, fajny zawodnik, ograny czy to w Chorwacji, Słowenii, czy we Włoszech właśnie. Doświadczony na trzy lata, podoba mi się ten ruch, ale powiem wam szczerze, oglądałem kilka jego meczów, w sensie ogólnie te ligi, te pucharowe. Gościu jest taki, taki strasznie irytujący, w sensie on, tak jak powiedział komentator, na pewnym momencie woli to przytrzymać niż podać, to się robi irytujące. Szczerze nie dziwię się, że na razie głównie siedzi na ławce na tych pucharach. Jeżeli chodzi o mecze ligowe, widziałem, że tam chyba jeden zaczął od pierwszej minuty, ale nie patrzyłem, jak w sumie tam wyszło, bo, bo nie miałem czasu tam sprawdzać wszystkiego. No ale uważam, że koniec końców fajne to będzie wzmocnienie, ale nie zapowiada się, ale nie, nie zapowiada się na nie wiadomo jak wspaniałe. Eee, dodatkowo na lewą obronę przyszedł Arek Reca. Chłopak był dogadany z Lechem, ale w końcu zgłosił też po niego Legia, on stwierdził, że woli iść do Legii. Powiem wam tak, fajne uzupełnienie składu. Eee, problem jest taki, że on jest w samym wieku co Kun, więc tutaj kwestia będzie, czy odejdzie Patryk Kun do końca tego okienka do jakiegoś innego klubu. Chciałem, żeby tak się stało.
Reca, no jako takie uzupełnienie składu wydaje mi się, że jest po prostu w porządku, nie ma co tu się nie wiadomo jak yy, nastawiać. Wiadomo, że nie był, wiadomo, że nie jest to najlepsza opcja, ale nie jest to też, wydaje mi się, że zdecydowanie najgorsza opcja. No i właśnie, jeżeli mówimy o zastępstwie Oyedele, udało się podpisać Damiana Szymańskiego, który wystąpił wczoraj też w tym meczu i naprawdę, czy ten timing, który on miał w pewnym momencie pod bramką Hibernianu, czy, czy to jaki to był walczak też trochę, jak się troszeczkę po, poszarpał z chłopakami ze Szkocji. Naprawdę cieszę się, że udało się go sprowadzić. Chłopaka, który no doświadczony, już grał w Grecji, grał w Rosji, grał trochę w tej lidze polskiej. Naprawdę ja się jaram. I on nosi ze sobą doświadczenie. Dodatkowo jeszcze sprowadziliśmy z Portugalii, z rezerw Sportingu, Henrique Arie, Areiol. Młody pomocnik, rocznik dwa tysiące, wyceniany przez Transfermarkt na milion, bo mam tu obok Transfermarkta. Eee, powiem no tak, fajna opcja, naprawdę rozwojowa. To może być taka, taki nasz młody talent. Zobaczymy, jak będzie ten rozwój pod Iordanescu i jak to będzie ogólnie ten rozwój w Legii. Ja na razie patrzę pozytywnie, wydaje mi się, że spoko, udało się wyciągnąć coś takiego. Może przy dobrym sezonie naprawdę w przyszłe lato, czy już nawet zimą dostaniemy na niego naprawdę spoko oferty. No i jeszcze są dwa, za, dwa nazwiska. Ernal Krasniqi to jest dosłownie z kilka dni temu wypoży-, transfer. Reprezentant Kosowa, lewy napastnik wypożyczony do Sparty Praga. Nie wiem, czy tam jest jakaś opcja wykupu, czy nie, ale powiem wam szczerze, ja go traktuję tylko jako takie dodatkowe uzupełnienie składu, nie traktuję go jako coś poważnego. Jakoś jestem zrażony do piłkarzy z Kosowa po Zybie. Jakoś nie wierzę w tego zawodnika. Wydaje mi się, że to będzie taki zawodnik po prostu, żeby czy, czy to któryś będzie zmęczony, czy to któryś będzie po prostu nie domagał, albo na takich zawodników, na takie kluby jak, nie wiem, Beniaminkowie, czy coś gorszego wchodził ten Eren, ale oczywiście życzę mu dobrze, ale jakoś nie wierzę, żeby to był nie wiadomo jaki transfer. No i Mileta Rajowicz, nasz e, duński napastnik z Watfordu sprowadzony, trzy miliony euro, które zostały pobite jako rekord transfer w tym okienku przez Pogoń. Teraz prowadziła sama Greenwooda. Powiem wam szczerze, Nie byłem przekonany, w sensie to miał być i rekord transferowy Ekstraklasy, i taki zawodnik, który i w Danii, no głównie o tej Championship nie był najlepszy, ale głównie w Danii strzelał. Nie byłem przekonany, czy on tutaj sobie poradzi, ale powiem wam szczerze, jako taka opcja dodatkowa, gdzie tak, jeżeli Iordanescu chce wystawiać Samę jako głównego napastnika, bo wydaje mi się, że przy takiej ilości meczów, że to właśnie Same głównie startuje, Shuriken wchodzi. I Rajowicz jest też takim bardziej na razie, nie chcę powiedzieć, że rezerwowym, ale wydaje mi się, że on w pewnym momencie będzie musiał grać od pierwszej minuty, zwłaszcza że zapłaciliśmy za niego naprawdę duże pieniądze jak na Legię. To wydaje mi się, że taki spoko opcja, to może być naprawdę taki Prijović nasz nowy potężny Duńczyk. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja, ja osobiście się jaram, taki wiadomo, fajny dodatkowy zawodnik, który już wczoraj dał nam dużo, dużo radości po tym, po tym mistrzostwie, po tym awansie z tym Hibernianem, to tę bramkę naprawdę. A ogólnie ten mecz absolutny cinema. I co? To w sumie tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, elo.